To jest zainspirowana tymi różnymi takimi filmikami, których mnóstwo, jest bardzo, bardzo dużo teraz coachów, nauczycieli wszelkiej maści, psychologów, którzy mówią nam, jak mamy żyć, co mamy jeść. No generalnie w ogóle wszystko nam mówią, nie? Okazuje się, że generalnie to ja większość rzeczy robię nie tak. No. Znaczy, mnóstwo doświadczonych, dwudziestoparoletnich ludzi udziela rad i trzeba z tego korzystać. Bo to jednak jest ciężar doświadczeń tych ludzi. Kogo nie spotkam, ma plan na moje życie. Jak mam się ubrać, co jeść i gdzie spać, by brzydką wonią nie zbezcześcić tekstu. Przemilczę czynność, którą robię też nie tak. Jak ja zdołałem dotąd się uchować, bez tatuażu kolejna z mych wad. I na siłownię nie chodzę trenować. Nie jestem trendy, noż wszystko nie tak. Mam smutną minę i nie mam wibracji. Słucham rabina i mam gdzieś yin-yang. I Jakubowa mi bliższa drabina. Od coachingowych masz i sam się zbaw. A empatyczność także wada brzydka. I jak w muzyce staram się mieć takt, to taka... Widocznie nie posłuchałem rad i zawyło. To taka stara przypadłość zgrzybiała. Trud daje życiu w czasach samochwału. Bo po co ćwiczyć, latami harować, na jakieś pierdy cenny trwonić czas, gdy można siebie od razu lansować. Się nie podoba? Bo zazdrości cham. Długo bym swoje wady mógł wyliczać, lecz jeszcze krótko przyznam się, że tak. Cieszę się bardzo, gdy czasem spotykam tak wadliwego człowieka jak ja. I teraz już naprawdę dziękuję wam wszystkim.
Ja miałem taką prośbę. Ja miałem do Państwa taką prośbę. Adam, odwróć się do mnie, bardzo proszę.
Tyłkiem do publiki?
Tak? Zrobimy sobie takie koncertowe zdjęcie, a Państwa będę bardzo prosił, abyście podnieśli tak do góry ręce.